Zaczynamy drugą część mojej kolekcji. Oto to pierwsza kaseta z wykładów Herbalife, proszę. Profilaktyka zdrowotna, utrzymanie Herbalife. To są fragmenty wspaniałego wykładu. Dali ktoś z moich kumpli, który był członkiem Herbalife, a oto kolejna kaseta. Chyba wy znacie film Szklana Pułapka, bo właśnie Szklana Pułapka się pojawiła. To jest kaseta z 1988, ale z lat 97, bo Imperial Entertainment powstał również w latach 90. No właśnie, tak wygląda, grał Bruce Willis, bo oglądałem takie świetne, oto kolejna kaseta. O, zamknij te od kopu. Udziałem Jacka Lemmona i Waltera Matthau z firmy CIC Video, bo właśnie przypomnę, że CIC Video produkowało filmy z firmy Wytwórni Universal i filmy z wytwórni Paramount. Tak właśnie wygląda. O, to kolejna kaseta. O, właśnie wyszliśmy podwyższenia, to kolejna kaseta z serii czarodziejskich powieści Anastazja z firmy Casfilm. Nie pamiętam z którego roku, ale chyba rosyjska baśń. To kolejna kaseta. Nie, to nie jest właśnie ta kaseta. To nie jest Pippi Langstrumpf. Znowu Puchatek zaprasza, ale też Imperial, który właśnie przypomnę w pierwszej mojej części kolekcji, a oto kolejna kaseta. Nie, to nie jest właśnie ta kaseta. Mogę otworzyć. Pokazuję rękę, ale nie pokażę mojej twarzy, ale jesteście. O! O! Scooby-Doo i Wyspa Zombie! Właśnie tak właśnie tutaj właśnie widać nasz hologram. Hologram, oryginalny hologram, nie wolno. To nie jest piractwo, ale pokazuję kasety. A to kolejna kaseta. O, chyba ktoś jest fanem Simpsonów, Simpsonowie. To właśnie cztery kaseta ma cztery odcinki. Pat i dusza. Problemy. Marge rozwiązuje problemy. Halloweenowy Simpsonowie część czwarta i Homer leniwcem. No, tak właśnie wyglądała to kolejna kaseta. O, właśnie taka sama firma 20th Century Fox jak w Simpsonach. The Full Monty, gołe i wesoło, właśnie. Chcę pokazać to jak wygląda właśnie. Tutaj też. Ja to. A Jezus, co się dzieje? To jest hologram 20th Century Fox, to nie jest. To mogę kiedyś zaprezentować taką. O, co to jest? A tam nic nie ma? Szkoda, ale coś tu się może kryć. O. Speed, niebezpieczna prędkość, Imperial Entertainment, odcinek 97, no. Bardzo ładnie oto. Ałać, kolejna Dynament, bo właśnie w tej kasecie też jest taki sprzęt Dynament, rocznik 2003, oto ostatnia kaseta mojej części Pszczółka Maja, Makaswi nie znam. A tak wyglądała druga część.